Siemaneczko, siemaneczko, z tej strony Alfa i Beta, Bartek. Witam Was pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Po sylwestrowej zabawie postanowiłem wybrać się, jak widzicie, zalewik drugi wędkarski. Dostałem, dostałem, no. Zamówiłem sobie magnesik. No i co? Postanowiłem się przewietrzyć dzisiaj i popróbuję sił z magnesem. Co będzie z tego, to będzie. I życzę Wam szczęśliwego nowego roku i owocnych wypadów, jak zarówno z wykrywaczem metali, jak i z magnesem i w ogóle. Aby Wam się wszystkim darzyło. Daście dół.
Niestety miejscówka nie jest spalona, ale myślałem, że puściła, ale zobaczcie jaki lód. Trochę woda u góry, ale lód jest strasznie gruby, że można po nim jeszcze chodzić. Więc magnesem go nie przebija, a woderów nie może weź połamać. Więc trzeba iść na jakąś rzeczkę pobliską. Ale tego nie sygnalik. Otóż taki pierścień. Żartuję, kółeczko. Czasem taka kieta od jakiegoś reksia. Czy coś. Tym razem kolejna łuska. Tylko takie fanty, ale tego nie zbieramy. To z powrotem zasypujemy. Dla potomnych. <laughs> I złomek. Kawałek zawiasa. Takie to fanty. Ale co, chodzimy sobie. Relaksujemy się. Wdychamy świeże powietrze, a nie siedzimy w domu przed telewizorem przede wszystkim. Razem sztuciec. Aluminium.
Kolor złotego teraz ma, a nie aluminium. <laughs> No ale co? Czuć po wadze, że to aluminium. Tego nie pomalujesz. Tym razem tylko szczepioneczka. Jeszcze jej zawartość może jest, albo tylko woda z ziemi. Tymczasem jakaś koninka, klamerka chyba. Tak, złomik. Sygnał osiemdziesiąt pięć, zobaczcie, taki kawałek blachy na sygnał na aluminium, nie? Jakiś pęknięty. Biorę, przecieram, coś tam widzę. Patrzcie, jakaś facjata się pokazuje. I udało misia. Czyżby ktoś komuś zrobił kiedyś. Tutaj z drugiej strony jakby była jeszcze druga połówka, tylko odłamana. Ale jakaś pani misia z tej łączki tutaj wyszła nam. <laughs> No i co? Nic, nic i coś nagle jest śmiesznego. Dobra, lecimy dalej. Kolejna buteleczka, tutaj jakiś biały chyba był płynik. Ale ciężko się kopie, takie korzenie, ta trawa długa ma. To tragedia, ale co? Człowiek się zmęczy, lepiej będzie spał. <laughs> A tymczasem kultowy fancik dla tych wszystkich na ból. Wiecie czego. I wielkie pozdro dla was. <laughs> Razem kawałek sztućca, ale tylko kawałek, bo musiał być duży. Chyba był srebrzony. Bynajmniej tak wygląda, jakby był srebrzony. Dosyć ciężki. Ale kolejnej części tego nie ma. A tym razem kolejna usencja. Ale ja tego zbieram dookoła. I dalej lecimy. Teraz wyskoczył nam jakiś kultowy fancik. Chyba guziczek. Z ładnym tym. Zaraz go przeczyszczę i dogram. Już po czyszczeniu. Ładne szachownicę ma. Zobaczcie. I łóżko. A tym razem coś takiego wyszło. Nie wiem od czego do czego.